Sześć.
Ile było?
Tamta na pewno sześć.
Niżej przeszczury
Bardziej
Brawo.
No co to będzie, jak się nauczy?
No, ale to już było możliwe. Ile to masz, Karol? Ale ja, bo to na wprost. Ale czasem to pójdzie na wprost. Ale spróbujemy. No to... Może bokiem? Ona stoi na wprost, idealnie.
Dalej to jest. Jedno to musi wyrzucić. Ale i tyle masz miejsca.
Poleciało.
No,
Razu. Te małe lubię fajnie rosną, nie? To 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 wasza słowo.
No.
Jeszcze raz.
Zostawić.
Tak jest.
Ajajajajajaj, niedobrze.
osiemnaście minut czterdzieści sekund do końca.
Karol, musisz to przejść. Tu.
Jest. osiem trzy.
Następna od tej, moim zdaniem.
dziewięć.
W drugą stronę.
No ale to jest dwadzieścia sześć i pół. To nie trzeba.
No.
Czyli ta jest lepsza.
Czyli już jest trzy, czyli
Decyduj, czy tego to będziemy mierzyć, jak wymienić.
Mogę wbić?
Co?
Mogę, mogę
No to, a inną miarkę. Ale nie, takie coś ja się pierwszy raz
Regulamin jest i-
Dokładnie.
dowiedziałam.
Zgadza się.
Bo czemu miałbyś rzucać później, aby się okazało, że ta jest bliżej? No. I wtedy możemy mierzyć.
Ściągać, mierzyć.
No to niech pan zmierzy sobie najpierw tak i tam no widać.
No
Tak,
To jest ciężko zmierzyć.
Jak nie, to zdejmiemy.
Tadziu, tak nie zmierzysz, to musisz...
Zmierzę. Wychodzi mi, że milimetr dalej. Bierzemy tą kulę.
No.
Jak się kosza nie poruszy.
To mierzymy.
Karol.
Nie ruszy.
Nie ruszy.
Mi wychodzi, że milimetr jest bliżej, tak.
Poważne.
Ale nie tyle, co mówił Daniel.
No bo on w górę, ty w górę trzymałeś, to wtedy perspektywa była.
Dobrze.
No, to jest bliżej.
Jest bliżej. No.
Ale to, co mówiłeś, to to był obłęd moim zdaniem.
Czyli, czyli jeszcze raz.
Czyli jest koniec.
Jakbyśmy zadecydowali.
No, to zdejmujemy i mierzymy. Jak są dwie, to są dwie.
Kulę, czyli nawet jakbym została z dwoma, nie mogę rzucać.
trzynaście, trzynaście razy.
Dobrze, dobrze.
Czyli
Chodzi o to, że ja się po prostu coś dowiedziałam.
No, mówię, że są trzy i daję, daję rękę, nie?
Jak rękę? To ty dajesz rękę po zmierzeniu dopiero, nie?
No ale to czemu pan nie może tego sobie y, zmierzyć?
No.
Bo ja mówię, że są trzy.
No i mówię, to dobra, koniec, nie rzucasz i mierzymy. No i wszystko i koniec gry.
Ale nie,
No to jak? No, to, to się okaże.
Ale miałem jeszcze kulę, nie?
Ale- ale chodzi o to, Damian.
No ja wiem, no ale okaże się, że jest nasza bliżej.
Daniel, chodzi o to, że jak Tom już byś ruszył z boiska jakąś, to już ty nie możesz, jakbyś został nawet z
Bo widzę, że nie ma jak zmierzyć, nie? Ty
Ale ja mogłem sobie...
dwoma, to nie możesz grać.
Ale nie rozumiem, bo ja mówię, wbijam sobie tą kulę i pan mierzy.
możesz, nie, nie. A czemu ja mam mierzyć?
Bo ja zmierzyłem i jest lepsza. No,
No jeżeli według ciebie jest lepsza, to kończymy grę.
ale...
I mierzymy później, no jak?
No nie, kulę mogę potem z powrotem sobie włożyć.
Nie. Nie, nie masz racji.
No przecież są takie rozdania.
Nie.
Ty widzisz to?
Ale tam pan
Nie,
Nielogiczne.
punktu nie zdobywał, więc tego nie rozumiem.
oni tylko... Chodzi o sam fakt.
To i tak byłoby do zera.
dwanaście by było, nie?
Byłoby dwanaście i
Gdyby się okazało, żeby...
I tak jest do zera.
To jest do zera,
jeszcze, ale jeszcze jedno rozdanie.
No.
ale by było dwanaście, jeszcze raz byśmy grali, nie?
Ale dobra, nie.
Jeżeli chodzi o zabawę, a mogło być dwanaście, gramy jeszcze raz.
Dobra, ale no tak y, wszyscy mówią o regulaminie.